Jesteśmy w gospodarstwie u Ciebie. To jest gospodarstwo mleczarskie. No powiedz, jak jeszcze tam rok, dwa, trzy lata temu, jakie to było gospodarstwo?
Trzy lata, nie, no to dwa lata temu to jeszcze to gospodarstwo w siedemnastym roku jeszcze moje gospodarstwo miało sto sto dwadzieścia sztuk bydła, w tym było osiemdziesiąt krów dojnych.
Czyli w siedemnastym roku.
Zdawałem mleko. No miałem y, sześćset, sześćset czy siedemset litrów mleka rocznie oddawałem sprzedaży.
Sprzedaży, no nie? Czyli siedemset tysięcy litrów mleka rocznie, w granicach miliona złotych miałeś roczny przychód, tak?
Tak jest, tak.
Ziemi ile łącznie? Ja wiem, że swojej to już niewiele, ale robiłeś
Swoje, swoje miałem niedużo, ale obrabiałem ze sto pięćdziesiąt hektarów.
ze sto pięćdziesiąt hektarów, tak?
No.
Pełen sprzęt, wszystko, tak?
Tak, tak, tak.
No i też jak, jak, jak wcześniej żeśmy rozmawiali, następcy, wszystko jest w porządku.
Tak.
No dobra, i, i słuchaj, no tak, ale żeby takie gospodarstwo zbudować, to co, po ojca żeś dostał?
Nie no, część, no tutaj budynki akurat y, to zostały,
No ale od ojca ile to było?
od ojca dostałem cztery krowy.
Cztery krowy. No i powoli gdzieś od, szczególnie jak się zacząłeś rozwijać, jak mówiłeś, od dwa tysiące drugiego roku, tak?
No w sumie od dwa tysiące, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego już zostałem, no, ziemia została przepisana na...
Aha, rozumiem, tak jest, dobra. No i, a, no i żeby takie duże gospodarstwo zbudować, to, to z księżyca ono przecież samo, od ojca się nie da, z księżyca samo nie spada, więc co trzeba było brać?
Nie, trzeba było brać kredyty.
Kredyty. No, no i jak to z tymi kredytami?
Jak to z tymi kredytami? Akurat w moim przypadku e, było ciężko dostać kredyt w banku spółdzielczym.
W każdym przypadku.
E, no musiałem, musiałem iść do banków, e, brać kredyty jakby to komercyjne, czy, czy jak.
Ale w banku spółdzielczym jakimś tu miejscowym dostałeś trochę, tak? Rozumiem.
Tro, troszeczkę na samym początku dostałem na założenie dojarki e, i tam kupienia bodajże chyba było tam ośmiu jałówek, czy, czy, czy to na ośmiu jałówek.
Mhm. A później bank co powiedział?
A później bank powiedział, e, no tak, no jakbym miał jakieś tam znajomości między innymi e, no, księży, no to, to wtedy, no, jakbym zaszedł z plecakiem, no to wtedy na pewno bym dostał plecak, no bo wiadomo, ten kredyt, no bo wiadomo, że jak masz układy, jeszcze tutaj w naszej małej...
Że swoich panów ma, tak? Aha. I wtedy kredyt, żeby dostać kredyt, który się sam człowiek takie odsetki płaci, ciężko pracuje, to jeszcze trzeba prosić, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Mhm.
No i wtedy byłem zmuszony iść do banku P K O, brać kredyt na dwanaście, na piętnaście procent.
Jasne. Mhm.
No i to, i to tak się zaczęło później i to wszystko szło na, na, na gospodarkę.
Czyli w różnych bankach jeszcze brałeś, tak?
Tak, tak, tak.
Prawdopodobnie i sprzęt trzeba było kupować za leasing, bo, bo, bo nie ma żadnego kredytu, nie, dos- nie mogłeś dostać, ani preferencyjnego, bo zresztą w Polsce nie ma takich kredytów.
E, chciałem, chciałem między innymi, ja ani złotówki nie pozyskałem z Unii pieniędzy, tak jak inni tutaj moi koledzy.
Bo nie potrafisz najwyraźniej, no nie?
E,
No, no rząd tak mówi, że nie potrafisz. Wszyscy, którzy chcą, mogą dostać.
no ja akurat zaszłem do swojego, zrobiłem biznesplan, cały projekt, chciałem zrobić utwardzenie podwórka, chciałem zrobić silosy. Zaszłem tutaj do swojego banku spółdzielczego, no niestety, niestety no dostałem odmowne i,
No tak. I znów problem jest z bankiem, bo, bo nie skredytuje, no.
i, i, i rzuciłem po prostu ten swój plan, to co chciałem zrobić. No i znowu chcąc dalej gospodarzyć, czy to było na nawozy, brakowało mi, no to ja szłem, brałem konsumencki ten kredyt, za, zamiast dostawać, zamiast dostawać no jakieś tam inne.
No tak. No bo nie ma innych. Kredyt obrotowy rolniczy na poziomie procent, tego nie ma w Polsce, no nie?
Dokładnie, dokładnie. Do, dokładnie tak. I no musiałem brać te duże kredyty. I
No i przychód roczny prawie milion z produkcji mleka. W konsekwencji gospodarstwo gdzieś, jak wcześniej żeśmy rozmawiali, w granicach trzech milionów wyszedł taki, tego typu wyszło zadłużenie, tak?
tak jest, tak.
Tak. Na dzisiaj to zadłużenie ile jest?
Teraz jest no dwa i pół miliona.
dwa i pół miliona. No i w międzyczasie, szczególnie od siedemnastego roku, co się zaczęło dziać z gospodarstwem?
Od dwa tysiące siedemnastego roku pojawił się u mnie komornik.
Pierwszy raz, tak?
Pierwszy raz, ja nawet nie myślałem, że takie rzeczy, takie rzeczy mogą się zdarzyć.
Mhm. Mogło się zdarzyć.
Po prostu jak oglądałem jakiś tam program, czy czytałem, to człowiek ludziom współczuł, że, że, że to no. No ale akurat trafiło to i na mnie. I wtedy, w tym czasie podmiot skupujący, do którego odstawiałem mleko, to w tym czasie brałem za mleko, tam było około sześćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem tysięcy miesięcznie.
Miesięcznie?
Podmiot skupujący część pieniędzy wysyłał dla komornika, a resztę pieniążków zostawiał jakby to sobie. Na poczet, na poczet jeszcze miałem tam kredyt u nich wzięty, na poczet kredytu i na poczet Nawozów, co od nich wziąłem, co wziąłem w kwietniu.
To znaczy nie od nich, tylko przez spółdzielnię mleczarską.
Przy, przy, tak, tak, przez spółdzielnię mleczarską, tak.
Brałeś nawozu.
Tak.
Jednocześnie ten wewnętrzny kredyt, jak to spółdzielnie tego kredytują.
Tak, tak, tak. I, i te no, i
Czyli do komornika je od, od, odprowadzała spółdzielnia z twojej, swoich zarobionych pieniędzy.
yy, spółdzielnia z moich zarobionych pieniążków wysyłała dwadzieścia dwadzieścia cztery tysiące.
A trzydzieści czterdzieści tysięcy zabierała sobie.
Zabier- zabierała jakby to sobie, na, na, na poczet.
Jasne. To ile ci na rachunek wpływało?
Na mój rachunek wpływało zero zero, do wypłaty miałem.
Figa, tak? No ale czy oni sobie zdawali, to to spółdzielnia, to, to nie była spółka jakaś komercyjna, tak?
Nie, no spółdzielnia.
I to chyba jedna z lepszych. Na razie nie, na razie nie wymieniamy jej nazwy.
Spółdzielcza. Spółdzielcza. Spółdzielcza mleczarnia.
Czy... Mhm. Jedna z lepszych.
Spółdzielcza to.
No to, no, no to oni nie zdawali, no i miesiąc ja rozumiem.
Spółdzielnia, spółdzielcza to oni to...
A to ile było miesięcy?
To było miesięcy jedenaście?
Przez jedenaście miesięcy ani złotówki ze spółdzielni nie wpłynęło, wiedząc, że mają, że masz taką produkcję.
Tak.
Mhm.
Ja chcąc,
No i co się działo z tą produkcją? No, no to z czego miałeś dokupić paszę i tak dalej?
ja chcąc, żeby spłacać kredyty, żeby, żeby żyć, żeby żyć samemu, no bo to wiadomo, wiadomo i życie mam
No. No, tak jest. No. Utrzymać produkcję, no. No, tak. No paliwo zakupić, nawozy zabrać i tak dalej.
wszystko, co nie, no to to było samodestrukcja, no bo człowiek sprzedawał, sprzedawałem czy jałówki majątku.
Czyli zacząłeś wyzbywać się z tego, z czego żyjesz, majątku, produkujesz, czyli stada.
Dokładnie, dokładnie.
Bo on, kurczę, stoi, on coś tam robi, ale on nie produkuje, no nie?
Dokładnie.
Produkują krowy, jałówki. I to zacząłeś sprzedawać, tak?
Dokładnie tak. Tak.
Czyli no automatycznie produkcja spadała i tak dalej. Rozmawiałeś z prezesem spółdzielni mleczarskiej? Rozmawiałeś z radą?
No tak. Yy, Tam pisma żeśmy wysyłali, te pisma, ale na te żadne pisma nikt nie, każde...
A, pisma masz? Ale to wiem, że nawet jeden z sąsiadów to bez nazwisk, no nie, jest w tej, w tej radzie, no, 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 no to co, on nie zdawał sobie sprawy, co się dzieje, no to oni sobie tak pozwalają, żeby niszczyć się wzajemnie? Bez pomocy?
No ja może na to pytanie nie będę odpowiadał, no bo wysyłaliśmy pisma, wysyłaliśmy pisma do, do spółdzielni, tam do, do szefostwa całego i na żadne pismo.
No, rozumiem. Czyli czy oni robili spółdzielnia mleczarska w tym wypadku świadomie niszczyła, bo byłeś spółdzielcą jednocześnie. Czy miałeś udziały?
Tak, oczywiście.
Udziały ci wypłacili tak przy okazji?
Tak, tak, teraz jestem z nimi jakby to już na, na cacy, co nie?
Mhm. No dobrze. No i nie masz pieniędzy za produkcję, którą zdajesz. Banki też dopominają się swojego. No i, no i co mi, no i skąd jeszcze brać te pieniądze?
Dokładnie.
No, no jak banki nie dają, to skąd y, dodatkowe pieniądze?
No ja akurat wcześniej wziąłem pieniążki od takiego lichwiarza.
A to jeszcze, to jeszcze ten zawód istnieje? Mamy dwudziesty pierwszy wiek.
No akurat jest. Teraz, te, teraz, teraz się odnowił.
Co to znaczy lichwiarza, no?
<laughs> No, widocznie tak.
Tak? Bo w tych stronach słyszałem tę tradycję nawet.
Tu jest bardzo dużo ludzi, ludzi pokrzywdzonych i ludzi, którzy się tym zajmują, nie?
Mhm. Jeszcze? Mhm.
E, wziąłem od człowieka trzydzieści tysięcy w osiemdziesiątym, w tym w dwa tysiące dwunastym roku.
Mhm. Czyli jeszcze przed tymi głównymi kłopotami, no tak.
Tak, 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 tak. Akurat brakowało mi tam na nawozy i...
Czyli na nawozy nie mogłeś pójść do banku, nie mogłeś wziąć normalnego w Polsce rolnik, który ciężko pracuje, kredytu obrotowego, tylko musiałeś iść do jakiegoś lichwiarza, tak?
Nie. Dokładnie. Dokładnie tak.
Czyli rozumiem, ten lichwiarz to prywatna osoba, która dała ci pieniądze, tak?
Tak jest.
Na umowę?
Nie. Na gębę.
Na... U...
Nie, nie było...
Solidny rolnik z siebie, zapała ci, no nie?
Oczywiście. Nie, nie było takiej możliwości, żeby jakikolwiek dokument yy, podpisać.
No dobra. Wziąłeś trzydzieści tysięcy, możesz powiedzieć na jakich warunkach?
No to było na warunkach yy, na dziesięć procent w skali miesiąca.
dziesięć procent. No,
No to trzy tysiące musiałem miesięcznie, musi, od, od trzydziestu tysięcy.
od trzydziestu tysięcy. Na ile czasu to wziąłeś?
Ja mogłem to trzymać, jak ten lichwiarz mówił, i do, do końca swojego życia, aby mnie było stać.
No, cieszyłby się ka każdy.
No, nie, oczywiście, na odsetki.
No, no, ale ty, wzi a ty wziąłeś na ile czasu?
Ja wziąłem do żniw.
Do żniw, czyli na trzy cztery miesiące.
Akurat był jeden miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, było wszystko ok. Yy, nie.
Czyli płaciłeś co miesiąc jak do banku, tak?
Trzy tysiące. Jak do banku, dokładnie.
Trzy tysiące.
Piętnasty to była świętość, musiałem.
Rozumiem. Przyjeżdżał do ciebie?
Yy, przeważnie, przeważnie ja, ja jeździłem.
Czy wskazane miejsce? No, rozumiem, dobra, nie?
Wskazane miejsce przez niego i, i, i to, tam jeździłem i się żeśmy rozliczali, co nie?
Mhm. Jasne.
Bez żadnych tam dokumentów, bez niczego.
Tak jest. No, rozumiem, rozumiem. No, no.
No i trzeci miesiąc, akurat piętnasty popadł, że wychodzi, wy, wy, w sobotę. I on tu do mnie zadzwonił, ja mówię, że ja akurat nie mam pieniążków, bo jeszcze pieniążki za mleko nie przyszły, w poniedziałek ci przywiozę. No i ja akurat zawiozłem w poniedziałek. No i ten gość powiedział, że on już się rozliczył, sprzedał samochód z godziny na godzinę, o takowo on nie ma sentymentów do samochodu, na którym stracił dwadzieścia tysięcy. No i te dwadzieścia tysięcy przykleił do mnie.
Zaliczył na poczet twego dwudniowego spóźnienia, tak?
Dokładnie, dokładnie tak.
Że przez ciebie.
Że przeze mnie.
No, no i co? Czyli, czyli automatycznie dług nie jest trzydzieści, a jest pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
No, no.
Dokładnie. No i później znowu jest dwa miesiące spokoju. Następny miesiąc jest, już płacę pięć tysięcy.
I płacisz już pięć tysięcy. No tak.
Eee, no, no i później po dwóch miesiącach on chce ode mnie całe, całe te pieniążki, a tutaj akurat żniwa się przeciągnęły.
No tak.
Ja mówię do niego, że, że nie mam. To ci mówiłeś, że mogę trzymać to ile tam, aby mnie było stać na odsetki, co nie?
Tak. No tak.
No i on wtedy mówi, że on znowu musi sprzedać samochód, bo wtedy miał taki drogi samochód i też samochód sprzedaje z godziny na godzinę, na którym traci czterdzieści tysięcy.
No, no a co to ma do ciebie?
No i znowu do mnie te pieniądze, znowu to już przykleja, co nie? I znowu już mam dziewięćdziesiąt.
Czy się tworzy dziewięćdziesiąt?
W międzyczasie, w międzyczasie ja trzydzieści tysięcy te, co wziąłem, to oddałem, to co wiedziała rodzina, co nie? A o tych,
Ale czy czekaj, czy jest, yy, oddałeś mu trzydzieści tysięcy.
tak, te trzydzieści tysięcy, no ale zostało sześćdziesiąt,
Zostało te, które on ci naliczył, <laughs> których w życiu pieniędzy tych nie wziąłeś.
które mi naliczył. Nie.
<laughs> Jeszcze w dodatku nie wziąłeś pieniędzy i płaciłeś odsetki jeszcze tego.
Tak. No ja o tych, o tych dżentelmeńskie, ja o tym w ogóle moje...
No ale to, to strasznie dżentelmeńskie umowy. No, no. I, a ty nie powiedziałeś, że się goni facet, jak nie, to idę na policję?
Nie, ten człowiek już zaczął mnie szantażować.
Straszyć.
Straszyć, tak, że tak może być, że moja żona będzie jechać do domu i może nie dojechać, czy będzie
Mhm, rozumiem. Mhm. W konsekwencji ile ci naliczyli? Ostatecznie, po kilku latach, rozumiem, tak?
no dużo, ponad milion.
Ponad milion ci naliczyli oni, tak?
Aha. Tyle ja, tyle ja dałem.
A ty Ty zapłaciłeś przez ten czas?
Tyle. Mhm.
Przez kilka lat byłeś szantażowany, tak?
Tak. Ja chodziłem po wszystkich bankach, odpalałem, odpalałem działki za udzielenie kredytów.
Jak to odpalałeś działki za... Yy, czy żeby dostać kredyt w banku jako rolnik, to dawałeś pieniądze dla tego pracownika jakiegoś tam banku?
No nie pracownika, to może będzie pośrednik jakby to, co nie? Dla pośrednika dawałem pieniądze.
Bo są tacy, czyli którzy załatwiają, pomagają uzyskać rolnikowi kredyt w banku, tak?
Są tacy. Tak, te, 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 ci wszyscy, którzy mają te, te, o Jezu, te franczyzy, co nie?
No, no, no.
No to, to, to jest jeden wielki przekręt. To jest jeden, to jest oszustwo, to przez to wy, wy, wykańczają ludzi, bo nie ma zdolności kredytowej, oni jakoś tak ci zrobią, że masz tą zdolność kredytową.
No tak. Dobre bójki się pojawiają, tylko to kosztuje.
Dokładnie, dokładnie. Tylko to kosztuje. Dokładnie tak.
Gdzie ty, czy przez moment się sam nie zastanowiłeś, gdzie my żyjemy? Jak, czy tu jest w ogóle państwo, no nie?
Nie, ja dużo razy się zastanawiałem, mówią, że
I nieważne, zobacz, jakie rządy.
dokładnie.
I cały czas to się kroiło.
Ja akurat jestem człowiekiem wierzącym i za czasów ja komuny, co nie? Bo ja pamiętam komunę, pamiętam komunę Mój ojciec miał kilka krów, uprawiał tyle, co ja dostałem od ojca ziemi i u nas pieniędzy było pod dostatkiem.
Jeszcze pamiętasz, no tak.
Co trzeba, to było i mogły się dzieje.
I honorowo było, że żadnych długów, wszystko się spłacało, bo taki dziad, ojciec tak uczył.
Dokładnie. Tak. Tak jest.
Podstawowe rzeczy.
Dokładnie tak. I miałeś iść się do kogo poskarżyć.
No tak.
Bo nawet zaszłeś do gminy, do tego sekretarza, powiedziałeś.
No to fakt.
A teraz na dzień dzisiejszy nie ma. Do nikogo nie pójdziesz, nie powiesz, co się dzieje u siebie.
Mhm. I słuchaj, i, i w konsekwencji gdzieś to, no, no zresztą już doprowadzono gospodarstwo do tego stanu rzeczy i w konsekwencji to też zgłosiłeś wreszcie na policję, tak?
Tak, dużo mnie to akurat kosztowało, bo, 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 bo ten lichwiarz cały czas mnie podkreślał, że jak ja nawet zajdę na posterunek, czy zajdę na prokuraturę, to on i tak tak nie zdąży wyjść, a on będzie wszystko wiedział.
O, chwała. Nic z tego, bo tam wszędzie są swoi ludzie. Mhm.
No ale w końcu, tak jak powiedziałem, dużo mnie to kosztowało, zgłosiłem to na policję i
No i się okazało, że jednak zostało przyjęte na policję. I słuchaj, ale oprócz ciebie rozumiem, że są jeszcze tacy inni rolnicy, którzy nie mogąc dostać kredytów, mając trudną sytuację finansową, skorzystali z takich usług, tak?
tak, byli, byli zmuszeni, po prostu mam tutaj kolegę, który nie miał, nie miał hipoteki na, na swojej ziemi, chciał się...
I jakie to gospodarstwo? dwadzieścia krów?
Nie, on swojego czasu miał sto sztuk krów. sto sztuk, on jeszcze więcej mleka dostarczał, dostarczał ode mnie.
Czyli konkretny klient.
Dokładnie tak, dokładnie tak. I chodził też...
Czyli to taka zorganizowana mafia. To, to nie jest tak. To była grupa, czyli jest grupa przestępcza, która e, w sposób zorganizowany i to nie jesteś jedynym przypadkiem.
Jest, jest, jest. Nie, nie. Nie, i tutaj on akurat chodził tutaj do naszego banku spółdzielczego, starał się o kredyt, no bo goła hipoteka, no, no, no i to ma też ładny, ładny kawałek ziemi, dobra ziemia w dobrej lokalizacji ta ziemia jest położona.
Mhm. No tak. To jest to.
I on chciał po prostu się dalej rozwijać, pracować. No i niestety nie, nie dostał z żadnej strony pomocy.
I co dzisiaj?
Dzisiaj nie ma nic. Na dzień dzisiejszy stoją puste budynki. Żona musiała wyjechać do Anglii, żeby zarabiać na chleb, która też choruje, nie da rady.
Ale to, to, to z tego co wiem, co mówiłeś wcześniej, to, to nie jedyne gospodarstwo, nie jedyni rolnicy. A co z innymi rolnikami?
Też właśnie przez lichwiarza, przez lichwiarza jeden człowiek popełnił y, samobójstwo.
Mhm. Dokładnie u tego, u którego ty brałeś, tak?
Dokładnie u tego, co ja brałem.
I to rolnik też był, tak?
I też dokładnie rolnik. Dużo ludzi popełnia samobójstwa, mają nabranych kredytów, rodzina nie wie, gdzie, gdzie, są, gdzie poszły te pieniążki, człowieka, człowieka nie ma.
Mhm. I przeważnie. To przeważnie ludzie zamożni, którzy sobie dobrze dają radę, tak?
Mhm.
Dokładnie.
Co dalej teraz? Następcy są. Synowie są, którzy pracują i chętnie pociągnęli. Budynki stoją, tak?
Budynki stoją akurat
Budynki stoją, czekają na, no po prostu na wyposażenie ich w sensie w jałówki, obsadę.
na obsadę.
Daje sobie rady, to zdrowy człowiek e, i chętnie byście dalej to pociągnęli, tak?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
I utrzymali to, to trzeba, produkowali bez problemu. Przy do dużej tej produkcji, powtarzam, z tych budynków można milion, milion rocznie mieć przychodu, więc obsłużyć można zdecydowanie pięć i sześć milionów bez problemu takiego zadłużenia. Oczywiście to w kredycie na trzydzieści, trzydzieści pięć, może czterdzieści lat. Zgadzasz się?
Tak, oczywiście.
I dzisiaj, dzisiaj tylko, żeby uratować to gospodarstwo, tą rodzinę, tak? Ale no, no coś, coś szerzej, no powiedzmy yy, taką, taką produkcję, na której chyba państwu powinno zależeć. Potrzeba jest tylko jednej rzeczy, normalnej tej, tego funduszu restrukturyzacji zadłużenia, o którym, jak wiesz dobrze, ciągle walczę, takiej normalnej ustawy, która by w tym wypadku pomogła na takiej zasadzie.
Tak. Dokładnie.
Rozkłada ci to zadłużenie no, na tą ilość lat, o której mówimy, normalne oprocentowanie i ty co do złotówki spłacasz.
Tak jest. Ja jestem świadom. Ja wziąłem te kredyty, ja chcę ich oddawać.
No jak ty dawałeś na dziesięć, dwanaście procent, <laughs> jak ty potrafiłeś z trzydziestu tysięcy prawie milion zapłacić, wypracować, no to żaden problem w normalnej, przy normalnym kredycie zrestrukturyzowanym na, na taką ilość lat, jak Pan Bóg przykazał, jak każdy, jak ma Niemiec, Francuz, każde gospodarstwo w normalnym, cywilizowanym, jak ja niejednokrotnie mówię państwo, bo to na pewno nie jest, mi wstyd za takie państwo i chyba ci też, no, no zastanawiasz się, dlaczego nie ma po prostu no, takiego normalnego do człowieka, do rolnika podejścia.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ja słuchając, słuchając tu program, te, te dzienniki oglądając i
Ten tydzień na pewno słuchasz. Czy agrobiznes?
no, między innymi, między innymi wypowie, wypowiedzi, wypowiedzi ministrów tu z rolnictwa, że jest naprawdę rolnikom cudownie, że, że niech oni by przyszli i zobaczyli, jak, jak naprawdę, jak ludzie są pozadłużani.
<laughs> Propaganda. Znaczy Stanisław to usłyszą, bo oni mają zwyczaj, że to, o czym ja mówię, to, co my teraz rozmawiamy, nagrywamy, oni oglądają. Znaczy wiesz, i nie bezpośrednio, ale jeszcze opłacanych ciężko pracowników, bo oni tylko się zajmują, wiesz, propagandą. Więc oni się tego cholernie boją. I, i ci ministerialni pracownicy mają za zadanie śledzić to, o czym my mówimy w internecie, bo oni, wiesz, propagandą muszą się przygotować, co tam szczekać politycznie, żeby dalej mamić nas. Czyli zupełnie inaczej to wszystko wygląda, tak?
Dokładnie tak. Ja po tych wszystkich Mam tylko dość, tu Krzysztof mówisz, że nie stać było na płacenie tej lichwy. Mnie jest tylko najgorzej, to mnie boli, że ja musiałem siebie, może siebie, no siebie, swoją pracę i swoją rodzinę. Ja jak musiałem kombinować te pieniądze, moja rodzina o tym nic nie wiedziała.
No wypracować.
No, wypracować ja, ja na każdym kroku oszukiwałem. Ja sprzedając zboże, sprzedając kukurydzę, sprzedając, ja kombinowałem, oszukiwałem.
No tak. Bo jak zwykle księgowość żona prowadzi, tak? W każdym gospodarstwie przeważnie kobiety.
Dokładnie. Do, do, dokładnie tak. Ja mam też najbardziej takie wyrzuty sumienia, że ja tym ludziom, którzy mi robili usługi, też mam niepopłacone i to mnie najbardziej, najbardziej boli.
No tak, no ale skąd?
Yy, mam akurat, yy, no bo podali mnie do komornika, bo to już dwa lata, ja nie mam, broń Boże, do nich żadnych jakichkolwiek pretensji, yy, ale tak jak powiedziałem, no, myślałem, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, że
Nie, no tak, no ale skąd mogłeś? Tak. Stanisław, nie win siebie. Tu zabrakło normalnego państwa. I, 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 i co dzisiaj? Dzisiaj, po pierwsze, trzeba rozbić tą mafię, tak? Żeby następna, a na pewno ona działa, dnia dzisiejszego, tak jak sobie rozmawiamy, rozbić tą mafię, wreszcie niech to państwo się zabierze za, za to, po co jest powołane, a jak nie, to wara nam z tym państwem.
działa. Wszędzie.
My tutaj takiego państwa nie chcemy. Zgadza się? No po co nam państwo?
Oczywiście. Oczywiście.
Żeby doprowadzić do takich rzeczy jak tutaj u ciebie, a następnie, po pierwsze tej pomocy, to co ja mówię, co walczę ciągle o te fundusz restrukturyzacji zadłużonych gospodarstw, czy o normalne kredyty, o prawdziwą politykę kredytową. Ja przepraszam, ale skoro państwo pozwoliło takiej mafii i pozwala dalej działać, no to też w jakiś sposób, a, a, ty jest, a my jesteśmy członkami, ty jesteś członkiem tego państwa, nie ochroniło cię to państwo przed tym, zobacz, no nie?
Nie. Nie.
To tak samo będziemy się domagać, będziemy się domagać, nie dla, dla siebie, broń Boże, tylko dla tych zobowiązań, które żeś powiedziałeś, na jakieś pomocy i zadośćuczynienia też. Bo w, w, niby w państwie prawa, bez wojny, byliśmy skazani na bandytów. A to była bandytka.
Zgadza się. Jest. To dalej, to dalej, dalej się toczy. To dalej, dalej to działa. Dalej to działa.
A oni taka sprawiedliwość, no nie? Reformują sprawiedliwość. To dopiero banda rządowa, no nie?
Nie, to dalej, dalej to, to, że ten człowiek, a propos lichwy, ten człowiek siedzi, a to dalej tak i tak.
No tak, tak, bo nie był przecież sam.
To dalej. Oczywiście, to dalej idzie i ludzie, no naprawdę,
To nic, to przerwać musimy.
Państwo zacznie w tym zakresie na pewno działać, a tych trzeba będzie osądzić, no i odpowiednio ukarać, bo to jest ważne. I przerwać to, żeby ludzie nie ponosili dalej takich strat jak na Twoim przykładzie. Ja się dziękuję i bardzo cieszę, że, że po pierwsze, to Ty poszedłeś do prokuratury jako pierwszy, dopiero pozostali przyszli i pokazali, co się dzieje, a tutaj, no cóż, pozostaje tylko się zwrócić do tych wszystkich stróży porządku, którzy tutaj są na tym powiecie, żeby wreszcie wzięli się do roboty właściwie.
Dokładnie.
No. Dobra, dzięki.
Dzięki.